Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Czy siostra zakonna może nosić broń? Tak. Pozwolenie na broń miała siostra eligia stawecka serafitka, z bronią nie rozstawała się do końca swego życia. Jak to było możliwe? Moi kochani, otóż jako młoda, ponad 20 dziewczyna rozpoznała powołanie do obrony ojczyzny. Nie tylko skończyła kurs sanitariuszek, ale obcięła się na krótko, przebrana za chłopca, została przyjęta do legionów. Następnie, już jako kobieta, ruszyła w obronę Lwowa i tam sławiła się niesamowitym heroizmem. Została komendantem oddziału kobiet. Przyznano jej stopień porucznika, bo odznaczyła się w bitwie. To nie wszystko. Leopoldyna Stawecka, bo tak się wtedy nazywała, również wzięła udział w obronie Wilna i tam została postrzelona w płuco. Brała udział w bitwie warszawskiej w 1920 roku, a na końcu, to jej ostatnia akcja bojowa, wzięła udział w III Powstaniu Śląskim. Moi kochani, Leopoldyna Stawecka cały czas szuka ideałów. Zastanawia się, co zrobić, co jeszcze może zrobić dla Ojczyzny i dla Pana Boga. Odkrywa powołanie do życia zakonnego, zostaje serafitką i wtedy mówi: Wszystkie moje ideały odkryłam w Jezusie Chrystusie. Ma pozwolenie na broń, ma przy sobie cały czas mundur w szafie obok habitu. Moi kochani, siostra Eligia, bo to jest jej imię zakonne, pracowała w domu dziecka. Ale nie potrafiła, ze względu na swoją osobowość, rozumiemy to, opiekować się małymi dziećmi. Poświęciła się bez reszty tym dzieciom. Przez całe noce cerowała ubrania swoich wychowanków. W ten sposób dla nich pracowała. Miała niesamowite serce. Kiedy jedna dziewczynka, sierota, płakała. Była straszna bieda, także w tej ochronce. Nie miała bucików, nie miała w czym chodzić. Siostra Ligia zdjęła swoje buty. Zaczęła chodzić bosła i mówi: Popatrz, ja też nie mam butów. I dziewczynka się uśmiechnęła. Siostra Eligia zmarła bardzo młodo, w wieku 37 lat, bo dała znać o sobie rana przybite płuco, a na trumnie położono czapkę wojskową. Skąd te ideały? Moi kochani, ona sama o tym mówi, pisała przepiękne wiersze. Pomimo, że była żołnierką, była kobietą o niesamowitej wrażliwości. Napisała wiersz ku czci swojej mamy. I tam mówi wszystko, co mam, wysyłam z piersi matki. Wychowała się również na trylogii Henryka Sienkiewicza, i te ideały przejęła z jej kart. I moi kochani, możemy zapytać w tygodniu wychowania, który się rozpoczyna w tą niedzielę: Skoro lektury zawierające największe wartości mogą tak ukształtować człowieka na całe życie, to czy możemy milczeć wobec tego, co dzieje się z kanonem Lektur dziś? Zauważmy, jakie lektury. Zostały wycofane ze szkoły. Bardzo o to proszę. Moi drodzy, czym jest wychowanie? Ktoś to bardzo pięknie porównał, używając takiego obrazu. Wyobraźmy sobie samolot, który startuje z lotniska i ma lecieć prosto do Tel Awiwu. Wystarczy, że kąt wylotu zmieni się o jeden stopień. Samolot zamiast do Tel Awiwu doleci do Moskwy. W dzieciństwie wszystkie słowa, wszystkie działania Książki, filmy, to, z czym dziecko obcuje, rzutuje na całe jego życie w sposób niesamowity. I to jest właśnie wychowanie. Dlatego dobrze, że po raz 15 przeżywamy tydzień wychowania w naszej ojczyźnie, bo mamy sobie uświadomić, jak potężne wartości, jak potężne perspektywy i możliwości właśnie kryją się w wychowaniu. Nie wszyscy jednak mają dom rodzinny mamy czy tatę, tak jak miała siostra Ligia Stawecka. Moi kochani, w tą niedzielę będzie miała miejsce niesamowita uroczystość. Ojciec Święty wyniesie na ołtarze jako świętych dwóch młodych ludzi. Karlo Akutisa i troszkę starszego i żyjącego wcześniej niż on, Pier Giorgio Frassatiego. Kiedy patrzymy na życie Pier Giorgia, widzimy, że nie miał łatwego dzieciństwa i łatwej młodości i o tym przepięknie napisał Ksiądz, profesor Marek Starowiejski. Rodzice byli zgodnym małżeństwem, ale mieli potężne kryzysy. Przez jakiś czas nawet żyli w separacji, takiej nieformalnej. Tata, właściciel do dziś istniejącego włoskiego dziennika La Stampa, potem ambasador Włoch w Berlinie, matka malarka. Każdy żył swoim życiem, niby kochali swoje dzieci. Ale zwyczajnie nie mieli dla nich czasu, ale już kompletnie nie mieli żadnego zrozumienia dla relacji Pier Georga z Panem Bogiem. Rok pierwszej Komunii Świętej Pier George uczęszcza do szkoły jezuickiej i ma marzenie, chce przystępować codziennie do Komunii Świętej od tej, tego pierwszego spotkania z Jezusem Eucharystycznym. Rozścieczona Matka wpada do szkoły. Jak możecie. Do czego nakłaniacie moje dziecko? Nie ma zgody. I moi kochani, trzy dni Pier Giorgio prosi mamy o zgodę, na czwarty dzień przy ucieszony wlatuje do gabinetu ojca dyrektora: Ojcze, mama się zgodziła, mam pozwolenie na codzienną komunię świętą. Nie ma nawet budzika, wiadomo, że wtedy prześwięte były tylko wcześniej rano. I jest taka ciekawa rzecz, wręcz anegdotyczna. Otóż ma bardzo dobrą relację ze starym ogrodnikiem. Państwo Frasati w, w Polone, koło Turnu, mieli wspaniałą Wilę, olbrzymi ogród. Byli bardzo bogaci, mieli ogrodnika. I ten ogrodnik mówi: Nie martw się, nie musisz mieć budzika, ja to załatwię. Ogrodnik przychodził wcześniej rano do pracy. Mały Pier Piergiorgio przywiązał do szuflady biurka. Sznurek. Ten sznurek zwisał przez okno aż na dół. I kiedy ten ogrodnik przychodził pracować w ogrodzie, pociągał za sznurek. Skrzypiąca szuflada, która się wysuwała z biurka, budziła chłopca i on szedł nam świętą. Pewnego razu była awaria, za mocne pociągnięcie za sznurek. Szuflada spadła na podłogę, pobudziła cały dom. Moi kochani, pewnego razu Alfredo, ojciec pierre George'a, zastał go z różańcem. Zasnął przy odmawianiu różańca i wtedy. Ojciec zorientował się, że syn codziennie odmawia Różaniec. Poszedł do dyrektora szkoły i mówi: Co zrobiliście z moim synem? Jak możecie go tak wychowywać? Alfredo był agnostykiem. I zobaczmy, mimo tego, Pier Giorgio Frassati został świętym, żył w święty sposób. Nie, nie ma czasu, żeby o tym powiedzieć, ale warto przeczytać książkę chociażby jego siostry Luciany o swoim bracie. To był człowiek niesamowitej dojrzałości, zmarł w wieku 24 lat, a w tym czasie krótkiego życia przeżył czasów wiele, jak to mówi Księga Mądrości. Ile Pan Bóg, religia, modlitwa, dobra lektura, spotkania z katetami, z księżmi mogą zrobić w życiu człowieka, skoro on pomimo takich braków w domu rodzinnym został świętym. Moi kochani, pewnego razu siostra zakonna w dobrej wierze pyta pani Adelaidy, Frasati, matki Piergiorgia. A gdyby pani syn powiedział, że chce zostać zakonnikiem czy księdzem, co pani by na to powiedziała? I wiecie, co matka na to? Mówi tak. W takim razie życzyłabym sobie, żeby lepiej skończył studia i od razu umarł. I tak się później stało. Moi kochani, wychowanie to wszystko, z czym dziecko, z czym młody człowiek się spotyka. I dziś w Ewangelii są bardzo ciekawe słowa pana Jezusa. Jeśli kto chce być moim uczniem, niech weźmie krzyż swój i idzie za mną. My to bardzo często odczytujemy jako prośbę, by wziąć na siebie dodatkowe pokuty, umartwienia, czegoś sobie odmawiać, umartwiać się, brać krzyż. Nie. Jezus mówi: Niech weźmie krzyż swój, ten, który i tak niesie i idzie po moich śladach. Niech mnie naśladuje. I zobaczcie w zimie, o tym też Księża Biskupi piszą w liście pasterskim na tydzień wychowania. Yy, idziemy w góry, wytrawny taternik czy alpinista idzie jako pierwszy, stawia ślady w śniegu. Wie mniej więcej, gdzie stawać. Jeżeli ktoś chce przejść bezpiecznie ten górski szlak, będzie stawiał stopy w tych miejscach, gdzie ten przewodnik, i wie, że nie spadnie. Jeśli chcemy przejść bezpiecznie przez życie, idźmy za Jezusem. Naśladujmy go chociażby w tym, że przed każdym ważnym wydarzeniem rozmawia z ojcem, modlitwa i wiele, wiele innych rzeczy podpatrujmy właśnie te ślady, jakie stawia Jezus, i naśladujmy Go. Ostatnio zapoznałem się z takimi statystykami, które podała Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Fundacja prowadzi telefon zaufania. To są badania sprzed trzech lat, ale no, to, to jest mały okres czasu, więc Niesamowicie smutne są te konkluzje. O 30% wzrósł w sercach dzieci i młodzieży poziom lęku. O 130% wzrosła ilość samookaleczeń, a aż o 180% ilość prób samobójczych. Ta fundacja przyjęła w roku 2022 aż 885 telefonów dzieci i młodzieży noszących się z zamiarem pozbawienia życia. Średnio 2,5 telefonu, jak tak można to powiedzieć statystycznie, dziennie. Pani, która jest ekspertem Fundacji, tłumaczy skąd biorą się samookaleczenia. Mówi, że ból duchowy i psychiczny, przeżywany przez dzieci i młodzież, jest tak wielki, tak ogromny, że wolą zadawać sobie ból fizyczny, żeby zagłuszyć ten ból duchowy. To jest niesamowite. Diagnoza jest bardzo cenna, wartościowa, ale wyniki są smutne tych, tych badań statystycznych. Moi kochani, w tygodniu wychowania musimy to jeszcze raz powtórzyć. To jest kompletnie niezrozumiałe, że właśnie w takiej sytuacji rząd traktuje lekcje religii, które mają taki walor prewencyjny, jako zło konieczne w szkole. One są usuwane poza lekcje albo przed lekcjami, jakby to były jakieś lekcje drugiej kategorii, w ogóle nieważne, usuwa się ocenę z religii ze średniej ocen w sytuacji, kiedy właśnie spotkanie z Jezusem, wartości duchowe, wsparcie emocjonalne, jakie daje lekcja religii, to jest jeden z tych czynników, które mogą uchronić tego młodego człowieka przed zagrożeniem. Moi kochani, dzisiaj mi ksiądz Przemysław, który uczy tutaj w liceum w Bielsku-Białej, mówi: Młodzież po lekcji w liceum, mówi proszę księdza, to my się spotkamy dopiero za tydzień. No tak, niestety dopiero za tydzień. I nikt u niego z klasy nie wypisał się z lekcji religii. Moi drodzy, jest taka bajka Bruno Ferrero, prosta, ale moim zdaniem on ma bardzo wiele mądrych, niesamowicie głębokich, właśnie takich opowiadań. Pan profesor, kandydat do Nagrody Nobla, wybiera się z przewodnikiem na przejażdżkę, na przeprawę przez jezioro. Wsiadają do łódki, piękne krajobrazy, tafla wody jest spokojna, i profesor zaczyna rozmowę i mówi: I pyta tego przewodnika, proszę pana, widzi pan, ile tutaj stworzeń w tym jeziorze, czy pan zna biologię? No niestety nie za bardzo. No to jedna czwarta Pana życia jest stracona. Dalej płyną, patrzy na niebo, mówi. A czy Pan się zna na astronomii? No nie bardzo. To dwie czwarte Pana życia są stracone. A czy Pan zna geografię dobrze? No nie uczyłem się za bardzo, raczej nie. To trzy czwarte Pana życia jest stracone. Nagle pojawia się wicher, fale zostają wzburzone, ta łódka jak upinka. Na morzu jest rzucana z, z boku na bok. Przerażony profesor nie wie co robić, i wtedy ten przewodnik mówi: A czy pan profesor umie pływać? No niestety nie umiem. To całe pana życie jest stracone. I moi kochani, co z tego, że ktoś będzie znał matematykę, język polski, będzie mówił różnymi językami? Jak nie będzie kręgosłupa moralnego, jak nie będzie oparcia w świecie duchowym, jak człowiek będzie bezradny wobec Zagrożeń, uzależnień, lęków, i nie, nie będzie wiedział, jak sobie z nimi poradzić. W sytuacjach, które na pewno przyjdą w życiu, bo nie jesteśmy w stanie uchronić dziecka przed zagrożeniem, przed lękiem, będzie musiało, to ten młody człowiek będzie musiał w przyszłości stawiać czoło różnym próbom życiowym. To właśnie to, co daje lekcja religii wychowanie duchowe. Daje niesamowite wzmocnienie, jeśli rodzice chcą kiedyś spokojnie odejść z tego świata, wiedząc, że dziecko jest w dobrych rękach, to jeśli przekażą mu głęboką, dojrzałą wiarę, właściwie zrobią wszystko, bo to dziecko będzie pracowite, ten młody człowiek będzie dbał także o swoje zdrowie. Bo będzie miał wartości, będzie miał dlaczego żyć, a w zetknięciu sytuacjami stresującymi, trudnymi, w Bogu znajdzie oparcie. Bo wiele jest takich sytuacji, gdzie tylko Pan Bóg może dać siłę. W przypadku choroby, jakichś trudności, kryzysów życiowych, kto jak nie wiara, jak nie Pan Bóg nam pomogą. Opowiadał jeden z księży dyrektorów wydziałów kateetycznych, ksiądz Marek że pod koniec roku szkolnego na parkingu przed szkołą spotkał pana profesora matematyki, który w szkole uczył matematyki i mówi – panie profesorze, życzę dobrych wakacji, bo pan rzeczywiście dobrze realizuje ten przedmiot i musi pan być bardzo zmęczony. A ten profesor się uśmiechnął i mówi – proszę księdza, jak księdzu życzę dobrych wakacji. Bo ksiądz dopiero musi być zmęczony, bo ksiądz ma obowiązek przygotować tych młodych ludzi do wieczności. Piękna rozmowa księdza katechety i nauczyciela matematyki, możliwa dlatego, że spotkali się w szkole i obaj pracują dla dobra swoich wychowanków, są dobrymi wychowawcami. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Tydzień wychowania. Przeżywany w dzisiejszą niedzielę, zachęca do tego, by spojrzeć na wychowanie jako naukę stawiania stóp po śladach Pana Jezusa. I wtedy możemy być spokojni o nas samych i o naszych wychowanków. Niech Pan Bóg nam w tym błogosławi. Wszystkim rodzicom, nauczycielom, wychowawcom, katechetom, duszpasterzom życzymy nie tylko dobrego przeżycia tygodnia wychowania. Ale owoców pracy wychowawczej nie wszystkie do nas wrócą. O niektórych dowiemy się dopiero, kiedy będziemy po tamtej stronie życia. Ale życzę tak po ludzku, żeby choć troszkę z tych owoców już tu, teraz, w doczesności, do nas powróciła. Pan z wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Moi kochani, spotkanie w Częstochowie na jasnej górze przerosło nasze oczekiwania. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tam przybyli i tym, którzy łączyli się z nami za pośrednictwem mediów, zwłaszcza telewizji TRWAM. Niesamowita rzecz i teraz mamy już świadomość z księdzem Piotrem. Ten przycisk to tylko symbol, ale już tam na zawsze będzie wśród wotów oddany w ręce Matki Bożej. Numer, który nadano na Jasnej Górze naszemu przyciskowi to 570. Tak został zaksięgowany w Księdze Wotów. Była taka śmieszna sytuacja humorystyczna. Dajemy ojcom Paulinom. Potem jeszcze chciałem coś sprawdzić, a oni nie dotykać. To już nie jest wasz przycisk, on należy do Matki Bożej. Słusznie powiedzieli. Bardzo dziękujemy wszystkim wspierającym. Dzięki waszemu wsparciu docieramy do nowych słuchaczy. A w gronie wspierających na Patronite serdecznie witamy pana Konrada.